Jak deregulacja może wpłynąć na sam rynek nieruchomości?
Wszyscy wiedzą, że rynek nieruchomości to rynek inwestycji długoterminowych, w których jest zaangażowany ogromny kapitał finansowy. Tego typu rynek powinien być w jakiś sposób uregulowany, natomiast jeśli mówi się już o deregulacji, no to mówi się o jego rozregulowaniu, a wiadomo, że każde rozregulowanie nawet silnika samochodowego wpływa na niego negatywnie i tak samo będzie z rynkiem nieruchomości.
Osoba wprowadzająca, czy ministerstwo wprowadzające pomysł deregulacji twierdzi, że przybędzie 50 do 100 tysięcy miejsc pracy.
Z tego, co ja zrozumiałem, to 50 do 100 tysięcy miejsc pracy ma przybyć w związku z deregulacją 49 czy nawet wszystkich ponad 200 zawodów. Dla mnie ta cała argumentacja, która w szczególności na początku deregulacji była prezentowana przez Ministerstwo Sprawiedliwości, przez ministra Gowina, oparcia się na raporcie Fundacji Republikańskiej, to jest pewnego rodzaju demagogia. Dam przykład. Pokazywano słupki, w których krajach ile zawodów jest regulowanych. Ale w żaden sposób już nikt się nie odważył pokazać przy tych słupkach poziom bezrobocia. Bo liczba zawodów, jeżeli temu się przyglądniemy, to liczba zawodów regulowanych wcale nie idzie z poziomem bezrobocia. Tam, gdzie jest bardzo mało zawodów regulowanych, jest również bezrobocie bardzo duże. Więc wiele osób, pracowników naukowych, zadało pytanie skąd. Jedyną dzisiaj rozsądną i logiczną odpowiedzią jest to, że zderegulowanie totalne zawodów, może inaczej, przepraszam, nawet fachowo odpowiadając, powinniśmy powiedzieć specjalności, bo liczba, która jest wymieniona przez Fundację Republikańską, to nie są zawody, to są policzone wszystkie specjalności, specjalizacje. Bo gdyby policzyć same zawody, to tego by było znacznie, znacznie mniej. Więc to jest dla mnie kolejna manipulacja. Moment, jakby otwarcie tego może spowodować, że ludzie rzucą się i zaczną zakładać własną działalność gospodarczą. To, że oni upadną, to, że przez 3 lata czy 2 lata będą mieli mniejszy ZUS, to rzeczywiście jakby może nie być brane pod uwagę. Ale to jest chyba jedyny punkt, na podstawie którego można powiedzieć, że powstaną miejsca pracy. Bo przepraszam bardzo, jeżeli w podmiocie X dzisiaj nie ma potrzeby zatrudniania nowych pracowników, to jakim cudem mają powstać nowe miejsca pracy? Więc albo tu ktoś pomylił pojęcia, albo to jest kolejna manipulacja, zresztą nie pierwsza w tym kraju.
Ilość transakcji na rynku nieruchomości, nie widzę takiej potrzeby, czy możliwości, że nagle wzrośnie. Czyli ta sama ilość transakcji będzie obsługiwana z założenia przez większą ilość osób. Czy nie jest to manipulacją tylko?
Ale oczywiście to całe stwierdzenie jest jedną wielką manipulacją. Zresztą hasło na koszulkach w czasie manifestacji deregulacja równa się manipulacja było moim zdaniem w 110% trafne. Rzeczywiście jest pewna liczba transakcji na rynku X, która może zostać zwiększona tylko poprzez zwiększenie popytu. Jeśli żeby zwiększyć popyt, trzeba albo jakieś zmiany prawne, które by ułatwiły obrót, czy napędziły ten popyt, albo ułatwienia dotyczące finansowania, programy wspierające. Jeśli to zostałoby zrobione, to rzeczywiście liczba transakcji na rynku może wzrosnąć poprzez spowodowanie wzrostu popytu. Natomiast liczba transakcji poprzez zderegulowanie zawodu czy wpuszczenie do różnych zawodów, nie tylko pośrednika i zarządcy osób zupełnie nieprzygotowanych, w żaden sposób tego nie zmieni.
Czy deregulacja nie jest przypadkiem atakiem na grupę osób wykształconych, które to osoby powinny zajmować się swoimi zawodami, a w ogóle to patrzyłyby może krytycznie na inne działania, na wprowadzanie innych ustaw, które nie są zbyt dobre chyba dla gospodarki.
To znaczy rzeczywiście, ja słyszałem taką opinię, nie dziwię się, że przez niektóre osoby może być to w taki sposób postrzegane. Ja myślę, że przy całej tej deregulacji osoby, które tak dążą do takiej deregulacji, nie zdają sobie z wielu spraw sprawy. Po pierwsze, popatrzmy na to, co się stało. Prezydent Obama podpisał w Stanach ustawę mówiącą o zakazie zajmowania się pośrednictwem przez instytucje bankowe. Dlaczego? No dlatego, że obrót wierzytelnościami hipotecznymi spowodował całą bańkę cenową i to jest jakby też pochodna tego kryzysu. U nas banki zaczynają szukać dodatkowej działalności. Proszę zwrócić uwagę, już zaczynają albo instytucje powiązane z kapitałem bankowym, albo wręcz banki zaczynają się zajmować pośrednictwem. Już mówi się o tym, że banki będą otwierały kantory. No za chwilę się może okazać tak, że jako obywatele tego kraju to będziemy tak, przez komórkę informowani wejdź do McDonalda, bo dzisiaj jest promocja, wejdź na lewo do Douglasa, bo dzisiaj jest promocja, a do banku pójdziemy i załatwimy wszystko. Od wymiany walut poprzez konto i za chwilę się może okazać, że bez tego banku się nie obejdziemy. Już dzisiaj wysokie są koszty funkcjonowania bankowości, a za chwilę się może okazać, że w ogóle banki będą nam dyktowały warunki wszystkiego.
Tutaj chyba nikt nie popatrzył na to. Nikt nie popatrzył chyba na rodzimych małych przedsiębiorców, którzy w jakiś sposób funkcjonują i nie jest tajemnicą żadną, a wręcz jest to oczywiste, że jedna z najlepszych obsług, jeśli chodzi o rynek nieruchomości, to są małe firmy rodzinne, generalnie,
Które będą w zagrożeniu.
które mogą być w zagrożeniu poprzez przejęcie tego rynku przez kapitał bankowy, finansowy. No przecież dzisiaj takie firmy na rynku funkcjonują i doskonale o tym wiemy.
Deregulacja odwraca już uwagę w tej chwili właśnie od takich niebezpieczeństw. Dziękuję bardzo za rozmowę. Proszę jeszcze o przedstawienie się i funkcję pełnioną.
Leszek Hardek, prezydent Polskiej Federacji Rynku Nieruchomości.
Dziękuję bardzo za rozmowę.